Wczoraj zostawiłam tu kurtkę. Widziałeś ją?
Nie przypominam sobie. O, czekaj. Pewnie o niej mówiła Skipper.
Skipper?
Chyba ją wzięła. O, hej! No nie!
Gdzie moja kurtka?
Luz, jest w stercie ciuchów, które miałam wczoraj na sobie.
Ech, co za śmietnik. Co to? Nie ma jej tu.
Co ty? Powinna tu być. Oj, zaraz. Mojego plecaka też tu nie ma. Pewnie zostawiłam go w aucie.
W aucie? W czyim aucie?
Siostry René odwoziła mnie. Hej!
Zbieraj się. Musimy znaleźć tę kurtkę.
Powiedz mi w końcu, dlaczego tak wariujesz z powodu tej kurtki?
W końcu powiem, kiedy przestanę być zła i zacznę się do ciebie odzywać.
Hej, Barbie! Szkoda, że nie widziałaś Skipper na imprezie. Świetnie się bawiła.
<laughs> Jasne, ale...
O, niech zgadnę. Plecak. Zostawiłaś go w aucie, jak cię podwoziłam.
Tak! Dziękuję!
Chwila, a nie znalazłaś też kurtki takiej biało-różowej?
Była jakaś kurtka. Zostawiłam ją... O, wiecie co? Pewnie René ją wzięła. Czasami idzie pobiegać na plaży. A dziś jest trochę zimno, pomyślała sobie. Hej, to kurtka Barbie, nie pogniewa się!
Ona bardzo lubi tę kurtkę.
Nasze stoisko wyszło świetnie! Nadal nie wiem, jak większe miejsce ma przyciągnąć więcej klientów.
Jest podaż, jest popyt. Wy tworzycie podaż, a ja tworzę popyt. To podstawy ekonomii.
Nie jestem pewna, czy to do końca tak działa.
Zaufaj mi. To wy róbcie tę lemoniadę, a ja postaram się doprowadzić do was prąd.
Widzę ją.
Mówiłam, że ją znajdziemy.
Co słychać? Chcecie ze mną pobiegać?
Dzięki, nie dzisiaj. Wzięłaś może moją kurtkę różowa z białymi rękawami?
Tak, wiedziałam, że jest twoja. Chciałam ci ją podrzucić do domu, ale...
Ale...
Spotkałam Niki, jak wyprowadzała psy i było jej bardzo zimno. Na całym ciele miała gęsią skórkę, więc pożyczyłam jej kurtkę.
O, jasne. Okej, nie ma problemu. To ja spróbuję zadzwonić do Niki i wtedy...
O, no proszę, Niki zgubiła telefon. Znowu. Oddacie go, jak ją spotkacie?
A, a wiesz może, w którą stronę poszła tak konkretnie?
Wspomniała coś o parku dla psów. Okej, to na razie. O, o, u, dziewczyny, nie wstanę! Pomocy!